Hej drodzy widzowie, spojrzymy sobie na shootera Tribes Ascend. Jest to free to play, skill-based shooter. Eee, <laughs> powiem szczerze, że słabiutko chodzi, no przynajmniej chodził przed update'em. A rozdzielczość, no tyle co tu widzicie. O, no tu nie mogę spojrzeć na ustawienia, ale generalnie... Mm. A, tutaj są graphic detail. Ustawione jest na very high. No dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Grałem chwilkę w tą grę jeszcze, jak to była closed beta i szczerze mówiąc załapałem jak dla mnie. A czy coś się zmieniło na lepsze? No zaraz zobaczymy. No i dobra, znaczy mamy tu dużo różnych trybów. Będziemy Capture the Flag, bo większość jest odblokowywana razem z levelem. No i czekam w kolejce. No dobra, jedziemy z koksem. A gierka ma dosyć spory potencjał, jest bardzo dużo rzeczy do odblokowywania, coś à la Call of Duty. Jest dużo map, grafika jest całkiem niezła, chociaż wymagająca. O, już słychać pole bitwy. No i do tego jest to taki bardzo... O, Juggernaut. O, zagramy Juggernautem.
Make the Sworders pay for their treachery.
Dosyć bardzo rzadki <clears throat> typ gry, już wymierający w zasadzie, gdzie przypominający trochę Quake'a, gdzie liczy się prędkość i skill, a nie to, jak dobrze się zakampimy. Większość broni strzela tutaj parabolą,
Diamond Sword has the flag. Our flag is secure. We have the Sworders flag.
a sami s-, o, wstałem. Sami ślizgamy się na takich jakby rakietowych nóżkach.
Diamond Sword has secured their flag.
Gram Juggernautem, więc koleś próbuje mnie zabić, ja niestety jestem bardzo chujowy w tej grze. Widzicie, opóźnienie tego wybuchu jest dosyć spore. Jakiejś innej broni. O, no spin fuser. O, się pałkę.
The Diamond Sword has been destroyed.
O, zabicie kogokolwiek nie jest takie proste. Widzicie, mi to idzie bardzo słabo. A przeciwnicy się na mnie wyżywają.
No, tak trochę się ma pierwszy level. Nie, gra jakoś generalnie teraz widzę, że dostała po tym update'cie niezły performance boosta, bo wcześniej się grało w to chujowo jak barszcz. Miałem ledwo piętnaście klatek. Teraz widzę, że tych klatek... Chyba że to sterowniki coś...
We have the Sword flaggers in their treachery.
O, przegraliśmy. A że to sterowniki coś pomogły. A w tej chwili mam w granicach trzydziestu trzech klatek, co było wcześniej dla mnie nieosiągalne. No dobra, zagrałem jak noob skończony, dobra, cieszę się. No! Nie byłem ostatni! A to psikus. <laughs> Nie wiem, jakim cudem to się stało. No dobra, wydaje się, że exit match. Nie, szczerze, że T D M jest jeszcze gorszy. A oczywiście wszystko się odblokowuje za punkty, które się zdobywa w grze, tak samo jak League of Legends i nie wiem, Blacklight Tango Down. Z tym, że w przeciwieństwie do Blacklighta tych punktów trzeba tutaj strasznie dużo naciłać, żeby cokolwiek odblokować, a różnice są dosyć spore. No i no, trzeba się trochę namęczyć, żeby tą grę polubić.
No quarter given. No mercy this day.
No, jakaś fajniejsza mapka. A, tak jak wspomniałem, ślizgamy się na tych takich rakietowych nóżkach. Ważne, żeby umieć się rozpędzać w tej grze. Spację trzeba trzymać, żeby lecieć. Można puścić ją, wtedy opadamy na ziemię.
We have the Sworders flag.
Zaraz, bo coś się pogubiłem. Zrespiłem się prawie w bazie niebieskich.
Diamond Sword has secured their flag.
A nie, dobrze. Kurwa. Widzicie, jaki ze mnie śmierdzący noob? Nawet nie wiedziałem, po której stronie jestem. No przykro mi, no. Ja nie umiem w to grać, to nie jest gra dla mnie.
Diamond Sword has our flag.
Chyba zby... A ty skąd masz karabin? Kurwa, jebany. No mnie wykończył z tego gówna. <laughs> Straszna porażka. Łoją mnie jak chcą. Ale jestem pod wrażeniem, naprawdę gra dużo, dużo, dużo lepiej chodzi niż to miało miejsce wcześniej.
We have the Sworders flag.
No, trochę się rozpędzę.
Our flag is Diamond Sword has secured their flag.
Going fast, widzicie? Nic w tej grze jeszcze nie osiągnąłem.
We have the Sworders flag.
Takie podstawowe rzeczy zdobywam. Nie mam pistoletu nawet.
Diamond Sword has secured their flag.
O, wpadłem ryjem na kamień. Dobra, przejdę się po ziemi. Eee. Oczywiście jetpack ma ograniczoną energię, wszystko można rozwijać, są perki i inne takie tego typu pierdoły. O, kurwa, czołg.
Chyba, chyba powinienem go rozwalić jako Juggernaut. O! Czyżby?
Diamond Sword has our flag.
Że na mojej mini myszce laptopowej to sam mogę pograć. Jak gra wymaga precyzji i naprawdę wymaga sporo skilla. O! <laughs> Base turret mnie zabił. Ale dla kogoś, kto opanuje podstawy, naprawdę wydaje mi się, że gra może być bardzo wciągająca i ciekawą odskocznią od
Diamond Sword flag destroyed.
tych wszystkich on-rail shooterów, jakie nas teraz atakują z każdej strony. Nie ma się co oszukiwać, większość jest robiona na kalkę Call of Duty albo Battlefielda. O! Mógłbym chociaż kogoś raz zabić w tej grze, byłoby fajnie. No i widzę, że tylko ja jestem noobem.
Our flag is secure.
Och, dostał.
We have the Sworders flag.
Kurczę, pieczone. Dwa razy go trafiłem, jebańca. No, fajny ma sprzęt. Jakieś kusza.
Diamond Sword has secured their flag.
To jest chyba Juggernaut. Nie wiem, czy kojarzysz takiego pana jak to Byskę, on się strasznie zachwyca tą grą. No, pff. Ja się aż tak nie zachwycał, no ale... O gustach się nie dyskutuje. Jest! Mam killsa! Ja pierdzielę! No mój pierwszy w ogóle. Ach, dobra. Muszę po tym wejść. <clears throat> To się nazywa sukces. Pewnie go coś wcześniej prawie ubiło. No z Juggernautem można nawet pograć w miarę spoko.
Diamond Sword has our flag.
Fajna opcja jest, że goście e, te słabsze klasy się mogą od, od was odbijać.
Our flag is secure.
O, no mnie zabił pan z kuszą. Dobra. Rozpędu. No, dwanaście minut do końca meczu. Nie wiem, czy będę całego rozgrywał. To może być trochę taka anoga... anoga... Mm. No. I teraz nie wiem, jak to mówić. <laughs> Może być trochę żenująca rozgrywka po prostu. Problem ma strasznie duże opóźnienie. Nie umiem z niej strzelać. Jeszcze coś mnie próbuje zabić. Ale damage. O, mam kolejnego.
The Sworders have our flag.
Uhu! Ja cię jak wymiatam.
Kurna, nawalają. A, oczywiście mówiąc o F P S-ie, muszę mieć na myśli to, że cały czas nagrywam, no więc... O, jak zwykle mój team przegrał. No nic, to był szybki rzut okiem na Tribes Ascend. Jak ktoś chce się trochę sprawdzić, trochę się wysilić, na pewno zdecydowanie polecam. Gra jest całkiem ciekawa. No i co tu dużo mówić. Na pewno inna niż wszystkie, jakie nas teraz ostatnio zalały. Po prostu wszystko Modern Days cztery. Tak więc na razie, do zobaczenia i może do zobaczenia w grze. Hej!